Cześć, z tej strony Paweł, a to nowy cykl Indie News. Co tydzień będę przedstawiał Wam najciekawsze newsy, premiery tygodnia, godne uwagi projekty kickstarterowe, no i oczywiście zapowiem recenzje, które w nadchodzącym tygodniu pojawią się na naszej stronie. Tyle słowem absolutnego wstępu, przejdźmy zatem do części zasadniczej programu, bo ten tydzień był nad wyraz owocny w ciekawe wiadomości. 8 marca miały miejsce dwie ważne dla branży premiery.
Moment my soul flashed, insufferable burning light.
Pierwszą z nich jest Kholat. Może i gra nie należy do najnowszych i moglibyście zdziwić się, co ona tu robi, ale zapewniam was, że to nie błąd.
Echoed in the dark. I felt it tearing out of my soul.
Gra polskiego studia IMGN Pro nareszcie pojawiła się na konsolach PS4.
After a while, I was no nothing.
Od teraz wszyscy posiadacze tej platformy będą mogli badać zagadki przełęczy Diatłowa.
The light went out and I vanished into overwhelming darkness.
Jak na razie recenzje wersji na PS4 nie napawają optymizmem, ale może warto dać produkcji jeszcze jedną szansę.
I welcomed the end of the night. The world ended 20 years ago today.
Drugą grą, która swą premierę miała tego samego dnia, jest Shardlight, przygodówka studia Wadjet Eye Games utrzymana w klimatach postapokaliptycznych.
20 years, and this city is still in ruins.
Wcielamy się tu w Amy Wellard, młodą kobietę walczącą o prawa ludzi biednych w tym pogrążonym w zarazach i biedzie świecie.
20 years, and the citizens are still dying on the streets.
Z pewnością ogram ten tytuł z co najmniej dwóch powodów. Po pierwsze piękna retrografika, która świetnie odwzorowuje mroczny charakter gry, a po drugie ciężka, emocjonalna historia.
I was only 5 when the bombs fell. All this time I've just been trying to survive, but.
Nic tylko kupić i grać.
In war, Carl couldn't believe in simple things and peaceful calm anymore.
W tym tygodniu do fazy Early Access weszła Kôna. Niezwykle klimatyczna produkcja, którą spokojnie możemy porównać do naszego polskiego tworu Zaginięcie Ethana Cartera.
Not even in the one floating the Canadian North. Everything's always a bit more complicated and always a bit more troubling.
Tu również wcielamy się w postać detektywa mającego za zadanie wyjaśnić tajemnicze, nadnaturalne zjawiska. Co wyróżnia tę produkcję od innych?
That robber, that guy from Seoul, he just kept saying it.
Przede wszystkim mroźny skandynawski klimat, który zauroczył mnie już od pierwszego traileru.
In times of peace, don't forget danger.
Jak już pewnie wiecie, w tym tygodniu do fazy beta weszła gra Kingdom Come Deliverance, czyli RPG bez magii usytuowany w średniowiecznym Królestwie Czech.
In a land without a ruler, chaos and lawlessness will soon take over.
Co nowego dodało studio Warhorse od czasów wersji alfa? Przede wszystkim poznamy część wątku głównego, odkryjemy wiele nowych questów pobocznych i uczestniczyć będziemy w pierwszej dużej bitwie.
It happened in my country too, when King Wenceslas was abducted.
Brzmi to naprawdę ciekawie i mimo wielu błędów obecnych w alfie jeszcze raz wrócę do Kingdom Come.
In times of trouble, people show what they're really made of. Who's a shepherd and who a sheep, who stands up to evil and who flees. I'm no sheep.
Ogromny kosmiczny survival nareszcie otrzymał datę premiery oraz ostateczną cenę. Mówię oczywiście o niesamowitym produkcie No Man's Sky, który być może zrewolucjonizuje branżę gier niezależnych. Póki co możemy być pewni rewolucji wywołanej przez niezadowolonych graczy narzekających na cenę. Uwaga, uwaga, podaję cenę 60 euro w sklepie Steam. Nie przesłyszeliście się. 250 zł za indyka. Czy warto? Tego dowiemy się 22 czerwca bieżącego roku.
Jednak najważniejszy news zostawiłem sobie na koniec. Nasz polski produkt Wiedźmin 3 został nominowany w aż 7 kategoriach do nagrody BAFTA. Mocno trzymamy kciuki za Geralta i wierzymy, że do Polski przywiezie wszystkie 7 statuetek.
Greetings, Geralt.
Czas na przedstawienie najciekawszych projektów kickstarterowych. Dziś mam dla Was dwie rodzime produkcje i jedną zagraniczną. Zacznijmy może właśnie od niej. A Place for the Unwilling to ciekawa przygodówka inspirowana dziełami Lovecrafta, posiadająca otwarty świat.
What you're about to it's beyond ordinary, for I am not what you would expect by
Twórcy zapewniają, że w ich grze nie spotkamy ogromnych terenów, które po jakimś czasie wydadzą się nam nudne. Świat w A Place for the Unwilling jest mniejszy, ale i obfity w szczegóły, jednak nie to czyni go wyjątkowym.
I am alive. Billions are my skin. Traverse the streets just like your blood flows through your veins.
Miasto, które przyjdzie nam eksplorować, żyje własnym życiem. Jest jak jeden ciągle zmieniający się organizm. Brzmi ciekawie, prawda? Projekt zebrał już ponad 18 z 20 tysięcy dolarów.
Sweat drops and tears keep the factories running, while the privileged gather to enjoy a theater play.
His name wasn't real, but his words were sincere. This is how I want the first
Czas na pierwszą z dwóch polskich produkcji, The Works of Mercy. Cóż to takiego? Otóż jest to ciekawy thriller inspirowany takimi klasykami jak Lokator lub Wstręt Romana Polańskiego oraz Lśnieniem Stanleya Kubricka.
Your modesty is charming, but it's false. Whatever. Let's push the story forward. Someone wants to see alone.
Jak widzicie na trailerze, gra w dużej mierze czerpie z playable teasera Silent Hilla, jednak twórcy zapewniają, że nie jest to kopia usuniętej przez Kojimę gry. Jeszcze bardziej ucieszą się z tej produkcji posiadacze Oculusów, bowiem Polacy zadbali również o wsparcie VR. Szykujcie się więc na masę przerażających momentów i kupę zabawy z The Works of Mercy.
Good. Very good. You're starting to tell.
Inner Chains to horror FPS umiejscowiony w surrealistycznym, mrocznym i niebezpiecznym biomechanicznym świecie, który nie przypomina niczego, co spotkaliście wcześniej. W świecie Inner Chains to nie wy ustalacie zasady. Jesteście jedynie malutką częścią wrogiego uniwersum. Jeśli chcecie przetrwać, musicie odkryć jego sekrety. Już sam ten wstęp wprowadza w jakże ciężki klimat polskiej produkcji. Jak słusznie zauważyliście, Inner Chains wygląda całkiem jak Painkiller lub Serious Sam w slow motion. Tak, dynamika może nie zachwyca, ale hej, wszystko jeszcze może ulec zmianie.
Jakie recenzje pojawią się w tym tygodniu na naszej stronie? Zobaczcie sami. Else Heartbreak to niesamowicie wciągająca gra przygodowa z elementami programowania. Świat przedstawiony w tym tytule jest naprawdę oryginalny, bowiem możemy w nim zmieniać praktycznie wszystko. Napotykamy na zamknięte drzwi, czemu więc nie zhakować ich, kopiując kod i wklejając go do innych już otwartych? Język programowania bazuje na znanym praktycznie wszystkim Basicu, więc nie będziecie mieli problemu z jego opanowaniem, zwłaszcza że w grze znajdziecie multum tutoriali tekstowych. American Truck Simulator. Tego tytułu chyba lepiej przedstawiać nie trzeba. Gra może budzić wiele kontrowersji z powodu ogromnych podobieństw do poprzedniej części Euro Truck Simulatora 2, mało zmian, niewiele nowych elementów i mało ciężarówek. Czy warto mimo tego zagrać w ATS? Tego dowiecie się już w nadchodzącym tygodniu. Grim Dawn, czyli mroczny hack and slash od studia Crate Entertainment, w którego skład wchodzą osoby odpowiedzialne m.in. za Titan Quest.
We paid a heavy price, but the trap worked.
Gra wyróżnia się na tle innych przedstawicieli tego gatunku rozbudowanym systemem rozwoju
You seem surprised.
It's been a while since we've had How long will it hold?
bohatera. Bowiem do wyboru dostajemy 5 klas postaci, a każda z nich posiada unikalne drzewka umiejętności.
I've never entrapped a being like this, but the bonds hold, for now.
Czy gra zachwyciła Kasię?
How do we dispose of it?
Tego również dowiecie się niebawem na 1ndieworld.
I'm just a witch. You're the soldier.
To byłoby na tyle.
If it bleeds, I can kill it.
Następny odcinek Indie News już w przyszłym tygodniu.
How do you kill a spirit, though?
Trzymajcie się, cześć!